No cześć bliźniaczki. Bliźniaczki, króciutkie, szybciutkie czytanko na ten nów księżyca dzisiejszy. Co dla bliźniaczków? Jakie przesłanie dla bliźniaków na ten nów księżyca dzisiejszy? Dobra. Jedziemy dalej. Jakie przesłanie dla bliźniaczków? Rada, przesłanie dla bliźniaków na ten nów księżyca dzisiejszy. No to samo co u byczków. Co dla bliźniaczków? Jaka rada, przesłanie dla bliźniaków na ten nów księżyca? Pierwsza karta. To jest taka energia spokoju, ciszy. Wyższe ja. Wsłuchajcie się w swoją intuicję, bliźniaki, podczas dzisiejszego nowiu. Złapcie chwilę spokoju. Dajcie sobie dzisiaj troszkę przestrzeni na to, żeby usłyszeć własne myśli, siebie. W jakim miejscu jesteście, w jakie miejsca chcecie podążać, co chcecie w swoim życiu osiągnąć, czy jesteście w takim miejscu, które daje wam szczęście. Z księżycologii wychodzi energia Skorpiona. Odkryj to, co warto zobaczyć. I tu macie ziemię i grunt, ugruntowanie, uziemienie. To jest dla was taki czas, gdzie karty sugerują, że powinniście przyjrzeć się sobie, przyjrzeć się swoim emocjom, przyjrzeć się temu, czego być może nie chcecie też widzieć, tak? Dostrzec to, co musi zostać zobaczone. No zobaczymy, co karty nam pokażą. Tarota. Co dla byczków? Byczków, Boże, bliźniaków, przepraszam was. Bliźniaki, wybaczcie. Aż gdzieś tam zostałam <laughs> przy poprzednim czytaniu. Dobra, co dla bliźniaków? Co dla bliźniaczków na ten nów księżyca dzisiejszy? Co musi odejść?
Co jest u bliźniaków? I co będzie? O, no i to mi się podoba, słuchajcie. Ale jest też wieża. No, to wieża. Przychodzi do was ta wieża, bo wy musicie podjąć jakieś decyzje, moi drodzy. Niektórzy z was podejmują decyzje o przeprowadzkach, o grubych zmianach w swoim życiu. Tu są podróże, tu są przeprowadzki, tu są zmiany. Tylko dwójka różdżek to jest jeszcze energia, w której my planujemy i się zastanawiamy. A to ma odejść do przeszłości, czyli wy macie zacząć działać. W tym paziu różdżek, żeby dojść do Królowej Pentakli. Ta wieża sugeruje tutaj bardzo mocne, nagłe zmiany w waszym życiu. Być może ta wieża będzie wiązała się z konfrontacją z kimś, z jakąś kłótnią, z jakąś sprzeczką, a to doprowadzi do zakończenia jakiegoś cyklu. Bo tutaj po tej wieży następuje rycerz mieczy. I teraz nie wiem właśnie, czy ta wieża będzie się wiązała z tym rycerzem mieczy, że coś tu szybko, nagle, no będzie taka energia, której się możecie nie spodziewać. Bo i wieża jest zaskakująca, i rycerz mieczy potrafi zaskoczyć, bo on jest szybki, on jest taki... No przyjdzie mu coś do głowy i leci, nie? On tutaj biegnie, pędzi, żeby gdzieś wyruszyć. O. Więc może i u was ta wieża spowoduje to, że wy będziecie musieli szybko podjąć jakąś decyzję i szybko działać w kierunku świata, być może jakiejś podróży zagranicznej, być może przeprowadzki, zakończenia czegoś. No, moja córa tam widzę, że rozśpiewana jest. <laughs> Aj. Tu mi się bardzo na podróże pokazuje, bliźniaki. Wy gdzieś chyba, no, będziecie podróżować. U was tutaj z tym światem, to mówię, mogą być nawet podróże zagraniczne, kontakty zagraniczne, komunikacje z zagranicą, być może jakieś projekty, które będziecie realizować za granicą. Czegoś się tu możecie też uczyć nowego. A może tu chodzi o jakąś relację, miłość. Nowa miłość.
Jedno jest pewne, że będzie wymagane od was przyjrzenie się, czego wy chcecie, na czym wam zależy, w jakim punkcie jesteście, co możecie zrobić, czego się boicie, co was blokuje. Bo energię macie piękne tutaj, nie? No ta wieża, no ale słuchajcie, wieża jest spoko. Wieża nam pomaga tak naprawdę. No, czasem trzeba nas, tak wiecie, potrząsnąć, żebyśmy się obudzili. Także, no cóż, no ma odejść do przeszłości już niezdecydowanie. Wy macie podjąć decyzję, macie zacząć działać, być kreatywni. Jeżeli są jakieś nowe relacje, to wchodzić, nie wiem, inicjować tą nową relację. Paź różdżek to jest nowa energia, świeża energia, nowego romansu, spotkań, zaproszeń, takich kaweczek, wiecie, poznawania siebie. I to może was doprowadzić, jeśli chodzi o relacje, do Królowej Pentakli, czyli do jakiejś stałości, stałego związku, stałej relacji. Czemu by nie? Ale bardziej wydaje mi się, że chodzi tutaj o sprawy zawodowe. I sprawy zawodowe, wasze osobiste, oparte na jakiejś pasji, którą macie, którą warto by było jakby uzewnętrzniać, pogłębiać, eksplorować i w tym paziu różdżek po prostu wyruszyć w nową podróż z nowym projektem, z nowym pomysłem. I to może wam dać bardzo, bardzo fajne możliwości później finansowe, bezpieczeństwo finansowe, właśnie taką stabilizację, wiecie. No. Ta Królowa Pentakli, ona tutaj główka pracuje, tu są pomysły, które już kiełkują. Ona jest spokojna, zauważcie. Ona się nie martwi, ona się nie przejmuje. Ten paź różdżek też tutaj frywolnie sobie rzuca tą buławą w górę. Tu jest mega energia fajna, pozytywna, nie? Tylko trzeba podjąć decyzję, trzeba z tym ruszyć, trzeba no, wybrać jakąś opcję, ruszyć w nowym kierunku. Dajcie mi znać w komentarzu, jak to tam u was wygląda, kochani. Jestem ciekawa, z jakimi tutaj decyzjami się borykacie, z czym się tutaj mierzycie.
Bardzo ciekawy rozkład. Dobrze, misiaki, dziękuję Wam za poświęconą chwilkę. Mam nadzieję, że to czytanie w czymś Wam tutaj pomogło. Oczywiście mile widziane są komentarze, łapki w górę. Jeśli chcecie mnie wspomóc, jeśli chcecie dołączyć do tej mojej społeczności tutaj, to zapraszam. Subskrybujcie, bądźcie przy mnie, ze mną. No i widzimy się w kolejnych czytaniach. Buziaki, trzymajcie się cieplutko, pa pa.